Czy mój klient mógł uważać, że był poczytalny, podczas gdy de facto tak nie było?
Nie uważam tak.
Ale jest to możliwe.
Według mojej opinii w tym konkretnym przypadku nie.
I nie ma absolutnie żadnej możliwości, żeby tak było?
Wysoki sądzie...
Niech pan da biegłej odpowiedzieć.
Teoretyczna możliwość oczywiście zawsze istnieje.
Aha. A czy zdarzały się takie przypadki?
Podobnie jak zdarzają się przypadki syndromu sztokholmskiego, że ofiara zaczyna bronić oprawcy. Nie oznacza to jednak, że oprawcy są niewinni, prawda?
Pozwoli pani, że to ja będę zadawać pytania. Czy jest możliwe, że twierdzenie mojego klienta o jego poczytalności w rzeczywistości jest jedynie argumentem przemawiającym za jego niepoczytalnością?
Wysoki sądzie, to już jest jakiś kompletny absurd.
Panie prokuratorze!
Przepraszam.
Więc jak pani uważa?
Nie wydaje mi się.
Słucham?
Nie wydaje mi się, żeby tak było.
Ale przepraszam, to jest pani profesjonalna opinia? Przepraszam, chciałabym tylko dobrze zrozumieć, bo od pani opinii zależy życie tego człowieka. A pani twierdzi, że jedynie wydaje jej się, że był poczytalny?
Nie! Był poczytalny. Tylko pani mecenas próbuje...
Tylko nie może pani tego stwierdzić z całą pewnością?
Nie, ja tylko próbuję...
Być może mojemu klientowi też wydawało się jedynie, że był poczytalny. Przypomnę tylko, że mój klient nie był w stanie przytoczyć żadnych szczegółów z przebiegu przestępstwa. Czy to jest normalne, skoro pani tylko wydaje się, że był poczytalny?
Być może nie chcę pamiętać.
Nie, nie być może. Opinię być może, czy diagnozę być może potrafię postawić sama. Być może mój aplikant jest zdrowy na umyśle, a być może nie. Taka diagnoza. Wysoki sądzie, mój klient być może ma osobowość dysocjacyjną i stara się nam wszystkim wmówić, że był w pełni władz umysłowych, choć w rzeczywistości tak nie było. Być może.